Ja zauważę, że pomimo różnic retorycznych i narracyjnych pomiędzy Bidenem a Trumpem, bo czymś trzeba się różnić, ich praktyka handlowa była właściwie ta sama. Trump rozpoczął wojnę handlową z Unią Europejską o aluminium i stal i ona trwa do dzisiaj, nie została zakończona. Trump rozpoczął rozmontowywanie instytucji międzynarodowych, takich jak Światowa Organizacja Handlu i ciało, do, ciało rozsądzające spory w W T O. Biden nie zakończył tego sporu, ta organizacja cały czas jest sparaliżowana. Jeżeli chodzi o podejście do wolnego handlu, do umów handlowych, te dwie administracje są ze sobą bardzo spójne i konsekwentne i ten trend w polityce Stanów Zjednoczonych utrzyma się. To znaczy odejście od wolnego handlu, odejście od konsensusu waszyngtońskiego, odejście od systemu otwartych drzwi. To nie ulegnie zmianie, niezależnie od tego, czy w Białym Domu po listopadzie rządził będzie Donald Trump, czy utrzyma władzę Joe Biden. Co więcej, jak zauważył prezydent Francji Emmanuel Macron, dla Stanów Zjednoczonych Europa nie jest i przez najbliższe dekady nie będzie priorytetem. Stany Zjednoczone skupiają się na sobie i na rywalizacji z Chinami. To oznacza, że obecność Stanów Zjednoczonych w Europie będzie dużo mniejsza. NATO powstało jako system do utrzymywania Amerykanów w Europie, Rosjan poza Europą i Niemców pod butem, tak to dosłownie brzmiało. W momencie, kiedy Stanów Zjednoczonych w Europie zabraknie, uważam, że powrócą stare rywalizacje wewnątrz Unii Europejskiej, w tym rywalizacja dwóch najpotężniejszych gospodarek w Unii, czyli Francji i Niemiec, łącznie z innymi podejściami do biznesu i do współpracy międzynarodowej z Chinami, które prezentują te dwa kraje. Z punktu widzenia polskiego przemysłu należy być czujnym i rozważyć, która z tych dróg, czy utrzymania status quo, którą proponuje Niemcy, czy zmiany relacji handlowych z Chinami, którą proponuje Francja, wygra, bo to zadecyduje o możliwościach i zagrożeniach dla europejskiego i polskiego przemysłu motoryzacyjnego.